Przyciąga tłumy. Wczoraj w nocy na wielkiej gali muzyki nazywanej kiedyś chodnikową tysiące fanów bawiło się w rytm najlepszych zespołów disco polo. Alicja Waliszewska.
Ilu fanów ma disco polo od zawsze ciężko było policzyć ze względu na to, że do słuchania tej muzyki przyznają się tylko ci najbardziej zagorzali fani. Ale co do tego, że muzyka przeżywa swój kolejny złoty okres, nie ma chyba żadnych wątpliwości.
Nikt nie słucha, a każdy wie. Przy tej muzyce każdy bawi się.
Każdy nóżką tupie, niech pójdzie na wesele, to wtedy się okaże, czy jest disco polo, czy nie. Nie ma imprezy takiej biesiadnej bez disco polo.
Pierwsza po 13 latach trasa koncertowa cieszy się niezwykłym powodzeniem. Bilety na galę w Warszawie rozeszły się w ciągu 5 dni. Takiego sukcesu nie spodziewał się żaden z organizatorów.
To, że ludzie chcą kupować bilety na koncerty w tak dużych miejscach jak chociażby Sala Stulecia, pokazuje, że jest zainteresowanie.
Na pytanie, skąd w ostatnim czasie po raz kolejny wzięła się moda na słuchanie disco polo, fani odpowiadają, że ona nigdy nie przeminęła, tak jak nie przemija moda na dobrą zabawę. Alicja Waliszewska, Polsat News, Wrocław.